Przechodzimy teraz do punktu siódmego. Zapytania, interpelacje. Kto z Państwa radnych chciałby w tym miejscu zająć głos? Bardzo proszę, pan wiceprzewodniczący Ryszard Kasiorek.
Panie Przewodniczący, Panie Starosto, Wysoka Rado, <clears throat> Szanowni Państwo. Na poprzedniej sesji razem z kolegą Markiem Tomickim zgłaszaliśmy takie dwa zadania, które naszym zdaniem, zadania drogowe, które, które naszym zdaniem należałoby wykonać wespół z gminą Babiak. I na maila dosta-, dostaliśmy obaj powiadomienia, że zostało stosowne, że zostało stosowne pismo wy, wysłane do wójta gminy Babiak. Moje pytanie jest następ-, oczywiście z propozycją tych dwóch zadań. Moje pytanie jest następujące. Czy do dzisiaj pan wójt Wojciech Chojnowski, wójt gminy Babiak, ustosunkował się do tego pisma, czy, czy też wyraził wolę współpracy w tym zakresie, czy też nasze jak gdyby nasze i powiatu, co za tym idzie, sugestie są jakby no, nierozpatrywane, czy też trudne, czy też te, te prace zostały zastopowane. Jakby nie określał, to, to, to chcę wiedzieć, na jakim etapie to jest. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, panie starosto.
Panie Przewodniczący, chciałem <clears throat> poinformować, że zgodnie z tym, co panowie na sesji poprzedniej zgłaszali, te propozycje realizacji tych odpowiednich odcinków dróg na, na gminie. Zresztą wy wiecie najlepiej, gdzie, gdzie te potrzeby są najważniejsze. Wysłaliśmy stosowne pismo. Do dzisiaj czekamy za odpowiedzią. Trudno mi się odnieść, jakie są powody, że tego pisma nie mamy, ale myślę, że to jest po prostu, mam nadzieję, że na tą chwilę terminowość wpływa na to, że nie mamy odpowiedzi. Tak to wygląda. Czekamy na odpowiedź gminy i mam nadzieję, że przyjdzie odpowiedź pozytywna na realizację tych zadań.
No my, my też mamy, panie starosto, nadzieję, tylko że to się jakoś bardzo mocno, że tak się wyrażę, ślimaczy. Oczywiście nie, nie z winy tutaj powiatu, tylko z, z winy ra, y, gminy Babiak, generalnie jak zwał, tak zwał. Natomiast no, my jesteśmy y, nie do końca zadowoleni, bo, y, bo nic z tego nie wynika.
No może poczekajmy jeszcze chwilę, bo chyba sesja dopiero będzie w gminie Babiak. Zobaczymy, możliwe, że po sesji będą stosowne uchwały na realizację tych zadań i dostaniemy zwrotną odpowiedź.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję. Bardzo proszę, pan Królasik.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, w imieniu mieszkańców e, proszę o możliwie wykonanie e, napraw bieżących w ubytkach dróg powiatowych, które są jeszcze drogami gruntowymi na terenie gminy Dąbie. Szczególnie chodzi tutaj o ulicę Ogrodową na odcinku około trzystu metrów oraz miejscowość Lisice, e, gdzie pismo w sprawie Lisic skierował tutaj do Powiatowego Zarządu Dróg e, pan radny Marek Banaszewski. Są to drogi gruntowe, gdzie po zimie, po tych dość dużych opadach deszczu, tam jest dosyć podmokły teren, powybijały się dziury. Jest to bardzo uciążliwe dla mieszkańców. Sołtysi do nas dzwonią, mieszkańcy, żeby w miarę możliwie szybko te naprawy po zimie wykonać. Dziękuję bardzo.
Ja tylko zapytam, bo przyjmujemy, tutaj przyjmuję do wiadomości tą sytuację.
Dziękuję również.
Lisice i Ogrodowa w Dąbiu, tak?
Ja oczywiście pismo w tej sprawie skieruję tutaj na biuro rady, tak żebyście Państwo...
Ale to są drogi gruntowe i chodzi, żeby wyrównać te drogi po tych, z tymi wybitymi dziurami, tak?
Tak. Tak, panie starosto, zgadza się. Mamy część dróg powiatowych, które może nie do końca powinny być drogami powiatowymi, bo wiadomo, że rozporządzenie wskazuje, jaka droga powinna być zaliczana do kategorii dróg powiatowych.
Aha.
Natomiast są jeszcze drogi powiatowe, przynajmniej na terenie gminy Dąbie, gdzie nie są one utwardzone masą asfaltową, natomiast są to drogi powiatowe, ale gruntowe.
Mhm. Mhm.
Mieszkają przy nich mieszkańcy, są to czasami takie drogi, gdzie dość dużo osób nimi uczęszcza i w związku z tym, tak jak wykonujemy łatanie czy naprawę dróg asfaltowych masą na gorąco czy na zimno, te drogi gruntowe również należałoby o nie zadbać.
No, wyrównać.
Także taka serdeczna prośba.
Okej. Dobra. Dobrze.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję. Przyjmujemy do, wiado- do wiadomości.
Dziękuję również. Bardzo proszę, pani radna Alicja Wapińska.
Panie starosto, szanowni państwo radni, szanowni goście. Panie starosto, ja proszę o pomoc. Chodzi mi o ulicę Kolejową, o usunięcie ubytków na jezdni asfaltowej i chciałabym też prosić o usunięcie słupów drewnianych, to jest na odcinku dziewięćset metrów. Z tym, że wiem, to jest trudny temat, bo to należy do spółki oświetleniowej, te usunięcie tych słupów, no ale przez pana starostę może coś dałoby tam radę pomóc. Jak jestem na ulicy już Kolejowej, to z tego miejsca, żeby za długo nie zajmować czasu, chciałam serdecznie podziękować panie starosto za chodniki i za ścieżkę rowerową na ulicy Kolejowej. Bardzo serdecznie dziękuję. I jeszcze jedno takie krótkie interpelacje. Czy jest możliwość, żeby pan starosta coś mi powiedział, jak wygląda zaawansowanie budowy obwodnicy północnej? Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Od, od razu?
Bardzo proszę, panie starosto, jeśli tak, jeśli pan.
Dobrze. Jeżeli chodzi o ulicę Kolejową, to na pewno te miejsca niebezpieczne no, ocenimy i jeżeli trzeba, to na pewno zostaną usunięte, ale tam teraz kolejnym etapem to by było pewnie zrobienie nowej nakładki na całej tej długości, bo jest rzeczywiście pięknie wykonany chodnik. Tutaj wykonawca zrobił to, no myślę, że jeden z ładniejszych elementów w mieście, funkcjonalnych i, i, i jest się czym pochwalić, także też dziękuję. No to są podziękowania dla całej Rady, bo tak zdecydowaliście i, i bardzo dobrze to wyszło. I, i, i z korzyścią, bo tam mamy taki akurat taką sytuację, gdzie mamy trzy, trzy szkoły i, i dużo, dużo dzieci i młodzieży, którzy z tego akurat korzystają. No te słupy to no rzeczywiście to jest tak trochę od nas niezależne. Spróbujemy zobaczyć, co się w tym zakresie da, ale tutaj nie, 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 nie nasza może kompetencja, ale spróbujemy się coś dowiedzieć. Natomiast jeżeli chodzi o obwodnicę północną miasta Koła, szanowni Państwo, no to jesteśmy teraz na etapie dobra i, i może nie do końca też <laughs> dobra informacja. Dobra jest taka, że już ten najważniejszy dokument został wydany, jak Państwo wiecie, zezwolenie, zezwolenie realizacji inwestycji drogowej. Oczywiście jest to bardzo duże zadanie, jeżeli chodzi o liczbę nieruchomości, które obejmuje swoim zakresem ta obwodnica. I dobrą informacją jest taką, że tak naprawdę ten czas, który poświęciliśmy na realizację projektu i później wydanie decyzji, ale i praca z wszystkimi, z wszystkimi, którzy, którzy tam posiadali nieruchomości, a którym no, wejdziemy z tą obwodnicą na, na, na te nieruchomości, spowodowała, że tak naprawdę mamy trzy uwagi, skargi czy protesty, bo to różne formy zgłoszenia były do, do, do tej inwestycji. Jest to w tej chwili u, u wojewody. Pan wojewoda analizuje już tutaj poprawność tego dokumentu, ale i wskazuje, też dostaliśmy informację, wskazuje też tym, którzy mieli uwagi o sprecyzowanie tego, co tak naprawdę jest istotą tych, tych uwag. No i Myślę, że już będzie końcowe rozstrzygnięcie co do tej decyzji. Jeżeli tylko decyzja zostanie utrzymana w mocy, ona ma rygor natychmiastowej wykonalności, przystępujemy do przetargu i myślę, że jesteśmy w stanie w tych terminach, które nas obowiązują, podjąć się realizacji tej inwestycji. No, bardzo nam wszystkim na tym zależy, ale rzeczywiście te wszystkie sporne historie do końca muszą być wyjaśnione. Jestem przekonany, że uda nam się to tak, tak zrealizować. Dziękuję.
Dziękuję również. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos? Bardzo proszę, pan radny Marek Tomicki.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, to, to nie, nie, nie interpelacja, tylko taka prośba tutaj, <laughs> publiczna prośba. Jest pan dyrektor na Zarządu Dróg obecny na sali i, i bym prosił tutaj, żeby może te drzewa które, i gałęzie, które wchodzą w pas drogowy dróg powiatowych na terenie gminy Babiak, a chodzi o odcinek Babiak do Bogusławic i z Bogusławic do Janowic. Tam interweniują właśnie rolnicy, no, którzy przemieszczają się tym sprzętem troszeczkę o większych gabarytach, że te, te gałęzie utrudniają po prostu przejazd. To, to bym prosił o taką, taką pomoc w tej sprawie. Dziękuję.
Dziękuję również. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać jeszcze głos w tym punkcie? Dziękuję. Nie